Czego najbardziej brak naszym programom nauczania matematyki w naszych polskich szkołach? Ja bym powiedział prosto z mostu, statystyki. Wszędzie na świecie to jest jedna z najważniejszych dziedzin i to jest ta dziedzina matematyki, która jest bardzo potrzebna humanistom. Jeżeli humaniści w ogóle potrzebują do czegoś matematyki, to właśnie do statystyki, do interpretowania rozmaitych ujęć liczbowych czy jakościowych obrazkiem, czyli po prostu statystycznie. Do tego teraz są rozmaite pakiety statystyczne i to jest bardzo proste pod względem technicznym, ale oczywiście pytania, które się stawia, czy w historii, czy w socjologii, czy w biologii, czy w medycynie, te pytania muszą postawić specjaliści tych dziedzin i posługiwać się matematyką tak jak językiem, więc znowuż styl PISA, a nie styl formalny. No, tu jest wielki brak statystyki w polskich szkołach. To tym bardziej dziwi, że właściwie mamy w statystyce świetną tradycję wywodzącą się z polskiej szkoły matematycznej lwowsko-warszawskiej. Mamy znakomite nazwisko, to jest Jerzy Spława-Neyman. On kiedyś tu w Warszawie odebrał doktorat honoris causa nawet, a w Ameryce stworzył bardzo poważną i wpływową szkołę statystyki. Jerzy Spława-Neyman jest znakomitym właśnie przedstawicielem tej szkoły polsko-warszawsko właściwie lwowskiej, która wyemigrowała w czasie wojny, jeżeli uszła z życiem, no i zakwitła za granicą, no w tym wypadku w Stanach Zjednoczonych. Jerzy Spława-Neyman napisał w Wiadomościach Matematycznych, bardzo polecam artykuł, taki popularny, skąd się wzięła statystyka, narodziny statystyki matematycznej. I on tam pisze, że podstawowym pojęciem w statystyce matematycznej jest pojęcie mechanizmu losowego. To jest taki mechanizm, który daje pewne wyniki z pewnego zbioru wyników i po uruchomieniu tego mechanizmu nie jest możliwe przewidzieć, który z wyników się pokaże, ale przy powtarzanych próbach uruchamiania tego mechanizmu częstości pojawiania się wyników wydają się przewidywalne. No i właśnie to jest bardzo charakterystyczne dla spławy Neymana, że on powiedział nie całkiem ściśle, ale powiedział bardzo tak metaforycznie, obrazowo. Wyniki wydają się przewidywalne. Jeżeli się wydają przewidywalne, to można stosować statystykę i statystyka w gruncie rzeczy jest takim rachunkiem częstości. Jak często pojawiają się dane wyniki, jak często pojawia się na przykład jak często pojawiają się zgony ze względu na gruźlicę, czyli śmiertelność w gruźlicy. No jak często się pojawia jeszcze coś, ale w statystyce się zadaje też inne pytanie, czy warto? Czy warto robić jedno, czy warto robić drugie? No i tu się już wartościuje. No i od razu widać, że samo postawienie tych pytań, no, czego badamy i czego chcemy od tych liczb, które gromadzimy pieczołowicie z roku na rok, to jest pozamatematyczne, to jest sztuka pozamatematyczna. Ale co zrobić z tymi danymi? Jak obrobić te dane liczbowe, żeby dostać obrazek na ekranie komputera, który coś znaczy, coś komunikuje, to jest pewna sztuka. Tego się trzeba nauczyć i to się trzeba nauczyć tego od kolebki. To nie jest tak, że tego się można nauczyć w jednej chwili. To jest pewna kultura obchodzenia się z liczbami i pewna kultura, która mówi, że owszem, liczby są pomocne, ale wtedy, jeżeli coś znaczą. Jeżeli liczby zbieramy byle jak, no to mamy taką zasadę. Śmiecie wsadzamy do komputera i śmiecie wychodzą z komputera. No i nie ma tutaj na to rady. Musimy zbierać te dane w pewien systematyczny sposób. I od tego się właśnie zaczyna statystyka i statystyka szkolna również powinna się od tego zaczynać. Zbierania danych i interpretowania danych. Tego w polskiej szkole właściwie nie ma.